Witam was bardzo serdecznie z tej strony 5 groszy 5 reszty, a to jest pierwszy odcinek serii Zagrajmy w Warcraft 3 Regin of Chaos. Postanowiłem, że nagram kampanię z tej gry, ponieważ bardzo dawno nie grałem w tą grę, bardzo ją lubię, lubiłem, lubię i pewnie lubić będę, ale tego nie mogę poświadczyć. Dawno nie robiłem właśnie tej kampanii, więc pomyślałem, że sobie ją zrobię jeszcze raz od początku, ponieważ ona była naprawdę ciekawa, coś się w niej działo. Pamiętam, że chyba były też komiczne niektóre sceny. No, dla kogoś komicznego, komiczne, no to już wasza sprawa i poczucie humoru człowieka. Ale co, no nie będę wam więcej pierdzielił. Mam nadzieję, że będziecie oglądać, jak nie, to nie, no trudno. Dobra, przechodzimy do pierwszej misji. Nawet nie pamiętam, jak się nazywała, plaga, coś tam chyba. A, obrona, okej. <laughs> Nieważne. O, jest, dobra. Obejrzymy filmik na początek, jakby ktoś mnie oglądał. On jest bardzo ciekawy, widać, ktoś wymachuje młotkiem. Mianowicie Uther, jakby ktoś nie wiedział.
Witaj, książę Arthasie. Ja i moi ludzie jesteśmy zaszczyceni twoją wizytą.
Daruj sobie ceremoniał, Utherze. Nie jestem jeszcze królem. Dobrze cię widzieć.
Wzajemnie, mój chłopcze. Cieszę się, że król Terenas przysłał mi właśnie ciebie.
Ojciec wciąż się łudzi, że nabędę przy tobie doświadczenia i nabiorę cierpliwości.
Ojcowskie prawo marzyć. <laughs>
Co za żart.
Sytuacja wygląda tak. Nasz zwiad potwierdził, że po drugiej stronie tej grani znajduje się obóz orków.
Tak przypuszczałem.
To nie wszystko. Szykują atak na pobliską wioskę Strahnbrad. Z tego co wiemy, mieszkańcy są całkiem bezbronni.
Trzeba natychmiast uderzyć na obóz orków. Zdołasz sam pokierować obroną Strahnbradu?
Oczywiście, Utherze. O mnie się nie martw.
Świetnie. Gdy ocalisz wioskę, spotkamy się w obozie orków. Uważaj na siebie, Arthasie.
A może mnie, że to nie mógł już zostawić. Dobra.
Służę światłości.
Jest nas w sumie tutaj piątka.
Jak najbardziej. Oczywiście.
No tak, naszym głównym zadaniem jest obrona stacji. Musimy tam najpierw pewnie dojść.
Jak najbardziej.
Otrzymujesz nowe jednostki. Wow, dzięki, że mówisz, co to jest.
Na honor. Oczywiście.
Lecimy. Młynek.
Jak najbardziej.
Okay.
Oczywiście.
Z tego co pamiętam, to jakieś było...
Mądry plan.
Dodatkowi żołnierze.
Oczywiście.
Chyba ci. O, tak, ci.
Na honor.
No, leć, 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 leć.
Będziemy walczyć za Lordaeron! Chwyćcie za swe miecze!
Chwyćcie za swe miecze, tak? A, dwóch ich jest, ale chwyćcie, ludzie.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Tak jak taka mini armia.
Oczywiście.
O.
Mądry plan.
Proszę, jesteście moją jedyną nadzieją. Banda gnoli porwała mojego małego Timiego. Zabrali go do swojej kryjówki w lesie. Proszę, znajdźcie go i przyprowadźcie do domu.
Muszę uratować Timiego.
Oczywiście.
No dobra.
Jak najbardziej.
Zawsze coś.
Oczywiście. Jak najbardziej.
Chyba tędy z tego. No, tak, na pewno wręcz.
Mądry plan.
O, już nie mała armia mi się zrobiła.
Jak najbardziej.
Ratunku, pomóżcie mi, proszę. Jestem uwięziony w klatce.
Służę światłości.
Timmy jest uwięziony w klatce. Na ratunek Timiemu!
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
O.
Nic cię już nie uratuje.
O, fajnie. Dzięki, że dacie mi dojść w ogóle tam.
Nie trzeba mi się kłaniać. Mądry plan.
Proszę, wyciągnijcie mnie z tej klatki.
Zniszcz klatkę.
Chcę wrócić do domu.
Żyję.
Niech się stanie zadość.
Ty... Gdzie jest Timmy? O. O.
Och, jak mogę ci podziękować? Przyjmij to w podzięce.
Co mi dasz? Co mi dasz? Uhu.
Jak najbardziej.
Jest coś.
Na honor. Jak najbardziej.
Pierścień ochrony +1. Ciekawe, ile daje obrony?
Na honor.
1. Wow. Niespodziewane.
Mądry plan.
Dobra, leć. O, widzę, że mam 12 do 0. Fuck the system. Po co jej to dziecko jedno? Już ma i tak wystarczająco.
Oczywiście. Jak najbardziej.
Teraz czas zająć się głównym celem naszej misji, czyli uratowanie...
Oczywiście.
O Jezu, nie uratowanie Timiego, tylko mieszkańców wioski.
Na honor.
<laughs> Dobra, o, lecimy.
Oczywiście.
Pomocy! Bandyci kradną nasz dobytek!
Zabierzemy im złoto, tak samo jak innym.
O, fajnie.
Ci bandyci zabrali moją księgę rachunkową.
Służę światłości.
Bez niej stracę moją farmę. Proszę, odzyskajcie ją z ich obozowiska. To dla nas bardzo ważne.
Na honor.
Wszyscy proszą i proszą.
Jak najbardziej.
Ale widzę się, że się opłaca, no jak pancerz +1 to jest już naprawdę cienka sprawa.
Mądry plan. Nic cię już nie uratuje.
Walczcie! Młotkiem go! Jak w kowadło. No, dawaj, dawaj, zabijcie go i uleczę.
Jak najbardziej.
Dobra.
Oczywiście. Na honor.
Szefo.
Wyrżnąć wszystkich!
Młotkiem, młotkiem jak w kowadło.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Dobra, kogo tutaj uleczyć? Tego. A to dopiero za chwilę.
Światłość jest mą siłą.
Oczywiście.
Yep.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Co to jest? Księga pewnie... A, rachunkowa.
Na honor.
Skąd ja to wiedziałem? Zrobię księgę Gerardowi. Ty w sumie to mogę mieć własną farmę dzięki temu. Tak, na logikę.
Mądry plan.
To po co mu oddawać?
Oczywiście. Służę światłości.
Głupi Arthas. Łatwowierny.
Dziękuję za pomoc. Proszę, weź to.
Co mi dasz, co mi dasz, co mi dasz, co mi dasz? No, ej. Ej, co?
Jakieś niebezpieczeństwo?
No i...
Jak najbardziej.
Ej.
Mądry plan.
Ucieka! Zabić go!
Plugawy nędznik. A niech to, ruszyli do ataku.
A, fajnie.
Do broni, bracia!
O, widzę, że mało HP ma.
Czego ci trzeba? Powiedz tylko słowo.
Względem...
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Dobra, walczyć z klanem Czarnej Skały.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Czarnej Skały, wow. Czarnej. Rasistowskie teksty.
Jak najbardziej. Mądry plan.
Ej, nie, nie, nie zabij Majka!
Nic cię już nie uratuje.
Scott!
Nadchodzi sprawiedliwość.
Wieśniak. Zabił Majka i Scott. Co za cham.
Jak najbardziej.
Aha, uratowałem wieśniaka.
Światłość jest mą siłą.
Cicho to. Z kim kogo ty bijesz? A. To zły wybór, no.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Gdzieś tu był, pamiętam jeszcze walczyli.
Na honor.
Chyba tutaj, z tego co pamiętam.
Mądry plan. Na honor.
Tak, tutaj.
Jak najbardziej.
<laughs> Pomóżcie kolegom, chłopaki. Jak dresy.
Służę światłości. Na honor.
Yep.
Czego ci trzeba?
Światłość jest mą siłą.
Zostały mi dwa świetliste blaski. Nie rozumiem, jak światło może leczyć w tej grze, ale to dobra, mniejsza.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Mądry plan.
Nie będę wnikał w to.
Jak najbardziej. Mądry plan.
<laughs> O, latarenki, fajna, piękna fontanna, piękne sztuczne ognie.
Jak najbardziej.
Co to było? Real Games? Czy ja dobrze przeczytałem?
Zabierzcie to bydło tam, gdzie resztę. Ruszać się!
Bob Guns.
Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście.
Już myślałem.
Na honor.
Twój rozkaz?
Światłość jest mą siłą. Mądry plan.
Mocno napierdzielają.
W imię króla, mojego ojca.
Czego ci trzeba?
Powiedz tylko słowo.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Tak, panie.
Służę światłości.
Widzę, że dużo osób bije tego, co potrzeba.
Plugawy nędznik. Nie trzeba mi się kłaniać.
No.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Nikt mi nie zginął, jest dobrze. Misja. A właśnie, zapomniałem wam powiedzieć. Będę chyba robił tak, że będę nagrywał, nieważne ile będzie trwała misja, jeden odcinek to będzie każda misja. No, tak żebyście wiedzieli, nie?
Chwała ci, książę.
Jak będą krótkie, takie jak ta, chyba.
Ale co z tymi, których zabrały orki?
Nie, jeszcze nie, już jest koniec.
Nie martw się, synu. Odnajdziemy ich. Wkrótce wrócą do swych domów.
Książę, Lord Uther potrzebuje cię natychmiast w obozie orków.
Ani chwili nudy. W drogę!
Dziękuję wam za obejrzenie pierwszego odcinka serii Zagrajmy w Warcraft 3 Regin of Chaos. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do kolejnych odcinków.